Moi drodzy, witajcie! Święta, święta i po świętach, aż się chce powiedzieć. Albo może nawet vlogmas, vlogmas i już po vlogmasie. Naprawdę nie wierzę, że to już minęło i z tego miejsca naprawdę chciałam Wam bardzo podziękować za to, że byliście ze mną przez te dwadzieścia cztery dni. E, bo wiecie, nagrywanie filmów codziennie, montowanie filmów codziennie i dodawanie tych filmów codziennie to jest nie lada wyzwanie dla nagrywającego, ale dla oglądającego również. Ja wiem, że wiele z Was było tutaj ze mną od pierwszego do ostatniego. E, niektórzy nawet nie przegapili żadnego odcinka, także naprawdę jest mi niezwykle miło i bardzo Wam chciałam podziękować za to, że, że właśnie ze mną byliście. Um, mamy ten teraz taki dziwny okres, którym jest między świętami a Sylwestrem, że trochę człowiek się tak suwa, jakby, jak to się mówi, su... że człowiek się tak trochę kręci, trochę nie wiadomo, co ze sobą zrobić, no bo już się dużo rzeczy jakby nie chce, no bo zaraz będzie nowy rok, a z drugiej strony jednak wiecie, życie się toczy, praca się toczy, więc to nie jest tak mm, łatwo. Więc e, mamy końcówkę tygodnia, za chwilę jest Sylwester, więc kolejne wydarzenie. E, a tymczasem powiem Wam, że taki powrót do, do nienagrywania jest trudny. Jakoś tak mi brakuje tych wieczorów, wiecie, z montowaniem filmów. Natomiast no teraz chcę sobie troszkę dać spokoju, bo powiem Wam, że naprawdę ten grudzień mnie mocno, mocno przeciążył, jeżeli chodzi o obowiązki i zawodowe, i to nagrywanie, także na pewno filmów będzie trochę mniej. Natomiast jak już mam taką świetną wprawę, wiecie, w montowaniu, w nagrywaniu, myślę, że będzie ich więcej niż wcześniej. Także e, taki jest zacny plan. Em, słuchajcie, ja teraz jadę do restauracji, umówiłam się z moimi dwiema bardzo dobrymi koleżankami, jedziemy się spotkać na wino, do, do włoskiej knajpki. Myślę, że zjemy tam też coś pysznego. Ja w tej knajpce jeszcze nigdy nie byłam, natomiast słyszałam same dobre o niej opinie. Ona znajduje się w hali Koszyki, także zabiorę Was ze mną i, i może Wam pokażę coś fajnego właśnie z tej hali koszyków, z hali Koszyki. Hali Koszyki, tak, to jest poprawna forma. Powiem Wam, że jak hala Koszyki się otworzyła, to nie pamiętam, który był rok, ale wydaje mi się, że około dwa tysiące szesnastego, może siedemnastego, to rzeczywiście był bardzo, była bardzo popularna i wszyscy tam chodzili i w ogóle, wiecie, w piątkowy czy w sobotni wieczór dostać tam stolik to graniczyło z cudem. Teraz wiem, że jest tam dużo luźniej, natomiast tam też się bardzo pozmieniało, to znaczy wcześniej było tam mnóstwo takich restauracji food courtowych, gdzie można było sobie, wiecie, na środku usiąść, tam jest też bar, więc można było sobie zamówić drineczka i, i siedzieć sobie w takiej jakby kupie ludzi. Teraz tam jest trochę więcej restauracji, e, więc to wydaje mi się, że jest trochę fajniejsze przy tym koncepcie. No i właśnie do takiej jednej z tych restauracji tam, e, tam dzisiaj idę. Także pokażę Wam, jak to wygląda, pokażę Wam też, jak hala Koszyki się zmieniła. Ona też jest bardzo fajnie przystrojona na święta, bo też niedawno przejeżdżałam e, obok. Także mam nadzieję, że jeszcze nie ściągnęli tych świątecznych dekoracji, bo wyglądało to naprawdę, naprawdę ekstra.
Mąż pojechał, słuchajcie, do barbera i to jest w ogóle bardzo ciekawa historia, bo mój mąż znalazł sobie tutaj w Warszawie tureckiego barbera, który wykonuje, jakby wiecie, to strzyżenie i tak dalej, jak prawdziwy turecki barber. I kiedyś muszę z nim pojechać i wam pokazać, jak ta procedura wygląda, bo powiem wam, że naprawdę byłam w szoku. Nie wiem, czy ktoś z was w ogóle wie, jak wygląda turecki taki prawdziwy barber. Czy był w Turcji u takiego prawdziwego tureckiego barbera, no to mamy takiego też tureckiego barbera właśnie w Warszawie, także bardzo fajna okoliczność, także chętnie wam kiedyś pokażę. No dzisiaj nam się nie uda, no bo po prostu się rozmywamy, ja jadę w jedno miejsce, on idzie w in- pojechał w inne miejsce. Natomiast kolejnym razem obiecuję, że was ze mną zabiorę. No, ja mam piętnaście minut do wyjścia, więc może też pozabawiam się trochę z moimi kotkami, żeby się za bardzo nie nudziły i wiecie, nie, nie robiły niczego złego. A jeszcze wam pokażę, bo wiem, wiecie co, jestem naprawdę zawiedziona tą naszą choinką. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ona stoi tutaj, to jest drugi tydzień, a zobaczcie, ona już powoli więdnie i ja, wiecie, wlewałam tam w nią wodę, widzicie, tam jest nawet jakby naprawdę regularnie. Ten kaloryfer nie był tutaj praktycznie w ogóle odkręcany, to znaczy no raz na jakiś czas, natomiast to nie było tak, że wiecie, non-stop tam kaloryfer chodził. Jak był włączany, to był włączany dosłownie na kilka godzin, a ona po prostu nam zaczyna usychać i zobaczcie, są takie, takie gałązki, które już po prostu totalnie, o, widzicie, odpadają, jakby to już w ogóle nie żyje. Także e, ja nie wiem, czy my mamy jakby nieszczęście mamy do, e, no to fajnie, czy mamy po prostu pecha, jeżeli chodzi o, o choinki, nie potrafimy dobre, znaleźć dobrej choinki, czy tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia, czy kupuje się taką, wiecie, w doniczce, czy taką ciętą, bo one i tak mają termin przydatności dwa miesiące. Jakby serio nie wiem. E, jestem trochę zła, bo ona kosztowała, wiecie co, sto pięćdziesiąt złotych versus to, że kupowaliśmy w zeszłym roku choinkę za chyba czterdzieści złotych w Obi. W Obi albo w Castoramie, naprawdę nie pamiętam, no ale w jakimś tym sklepów budowlanych. No i wiecie, jak mam choinkę wyrzucić po dwóch tygodniach, no to wolę kupić ją za czterdzieści złotych niż za sto pięćdziesiąt, więc teraz myślałam, że jak kupiliśmy z takiego dobrego źródła, to znaczy z tego miejsca, gdzie tutaj zawsze sprzedają tylko i wyłącznie choinki, no to myślałam, że ona będzie trochę porządniejsza. No i słuchajcie, przeliczyłam się, bo porządniejsza nie jest. Um, no, także słuchajcie, tyle ode mnie. Ja się powolutku zbieram. Oczywiście moje niekończące się pranie w mieszkaniu. Tak, em, powolutku się zbieramy. A, jeszcze Wam chciałam pokazać jedną rzecz. Pamiętacie, jak kupowałam te podkładki? Pokazywałam Wam na pewno te podkładki. Ups. E, chciałam Wam pokazać, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz, bo mm, na święta kupowałam takie podkładki złote e, i one jakby fajnie wyglądają na tym czerwonym obrusie, ale zobaczcie, teraz położyłam je na naszym białym stole, też udekorowałam tutaj dziadkiem do orzechu. I powiem Wam, że wyglądają naprawdę spoko. Um, dają taki fajny klimat, tutaj dalej stoi ta choinka, także e, naprawdę fajny zakup. I tak one były bardzo niedrogie, bo my je kupiliśmy w Auchan chyba za, nie wiem, osiem albo dziewięć złotych i one są takie jakby, wiecie co, silikonowe, więc to się bardzo łatwo czyści. No i tak to się, wiecie, gdzieś tam zabrudzi, to wystarczy przejechać gąbeczką i, i już są czyste. Także naprawdę, naprawdę jestem z nich mega zadowolona. E, więc my jakby wciąż, tak widzicie, w świątecznym klimacie.
Powiem wam, uwielbiam moje przyjaciółki i przyjeżdżam spóźniona, a jeszcze żadnej z nich nie ma. Także, o, właśnie jedna z nich idzie. Dzień dobry!
Z winem stoi.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć. Tak z daleka.
Powiem wam, że jest tutaj bardzo fajna rzecz, ponieważ oprócz standardowego menu, czyli możecie sobie zamówić makaron, sałatkę czy tam pizzę, to możecie sobie też skomponować e, makaron albo pizzę sami. Więc wybieracie sobie po prostu składniki, jakie chcecie, e, czy to do makaronu, czy do pizzy i dostajecie to, co chcecie. Także super opcja. Moi drodzy, ja już jestem po spotkaniu z koleżankami. Właśnie mąż mnie odebrał z koszyków. Cześć mąż, witaj się.
Witaj.
I patrzcie, mąż był u barbera tureckiego.
No, shining.
Tak, tak, jaki jest piękniutki, w ogóle wyglądasz na dziesięć lat młodziej. No, ja już trochę opowiadałam, że masz tego barbera z Turcji, to opowiedz nam coś więcej. On jest naprawdę z Turcji?
On jest, um, nie, Azerbejdżanie.
Z Azerbejdżanu, tak?
Tak, Azerbejdżanie.
Aha.
Ale on jest bardzo master. On...
Pokaż się, jaki jesteś piękniutki.
No teraz nie widać, bo jest ciemno.
I co? Też wygolił ci nos?
Wszystko. Nos, uszy,
Uszy? Brwi?
brwi, brwi robi taki this.
Tak, wiecie, tak nitkowo mm, wyrywa. Więc mój mąż ma lepszą kosmetyczkę, słuchajcie, niż ja.
Jeszcze mask.
Maskę dostałeś na twarz?
Tak.
Czy wy to słyszycie?
Wszystko.
Mój mąż był w salonie piękności, a nie u barbera, po prostu.
No naprawdę bardzo shining, nie?
No i patrz, jaki jesteś piękniutki. Mm. Tak, już mówiłam, że jest święta, święta i po świętach. No i teraz mamy powrót do normalności, co?
No tak.
Do codziennej pracy. W ogóle powiem wam, że tak się objadłam. Byłyśmy z koleżankami we włoskiej knajpie i ja zjadłam całą pizzę sama. Całą zjadłam, całą.
Ale gdzie?
Yy, w Semolino.
Okej.
To jest w koszykach. Pyszne w ogóle jedzenie, naprawdę wam polecam, super knajpka i fajne jest to, co wam też pokazywałam, że możecie sobie skomponować i własną pizzę sami, i też własny makaron. Także to jest naprawdę ekstra, no ale niestety tą pizzę, którą sobie skomponowałam, była tak pyszna, że zjadłam ją całą. E, no, także jutro idę na siłownię, muszę sobie pobiegać, wybiegać te moje <laughs> kalorie.
<laughs> Na pewno.
No tak. No muszę, muszę. No, jutro też idziemy do biura oboje, prawda? Ty też idziesz do biura.
Myślę, że tak. Zobaczymy, no. Trudno trochę.
Zobaczymy, zobaczymy. No właśnie, te, wiecie, powroty po tych świętach to są ciężkie.
No.
A zaraz jest nowy rok, więc... E, no... Ale fajnie, że nam się święta udały, co? Vlogmas się udał, święta się udały, wszystko się udało.
Tak, zaraz będzie Sylwester i...
Sylwester za chwilkę, dokładnie. No, także fajnie, fajnie, rok się kończy. Kolejny rok przed nami. No, także co, wracamy sobie już do domku, prawda?
Tak.
To wracamy sobie.
Chyba jesteś trochę... Dobry stan.
Pyszne wino było, pyszne.
<laughs>
Wino było jeszcze pyszniejsze niż pizza, nie będę kłamać.
Okej, okej.
E, no, ale...
Jakie, jakie wino?
Primitivo.
Czerwone jeszcze.
Czerwone, oczywiście, że czerwone. Tak, jestem wielką fanką czerwonych włoskich win, wytrawnych oczywiście. E, I Primitivo jest jednym z moich ulubionych, także tak, takie.
To na pewno trochę jest tipsy.
Cicho. <laughs> Pa! Pokażę wam, bo wczoraj nie było za dobrze widać, zobaczcie. No ten mój mąż wygląda dziesięć lat młodziej, no. No, pokaż się, pokaż się.
Uhu.
No ładniusio, ładniusio. A teraz odwróć się tutaj do mnie. No i powiedz nam, co ten barber z tobą zrobił, co?
No.
Sty- cutting.
E, obcinanie.
Obcinanie.
No.
I waxing.
No, że położył ci wosk, tak? Wszędzie.
Nie, nie, włos tutaj.
Wosk tutaj miałeś?
Tak, tutaj.
O tutaj i gdzie jeszcze tutaj? I w uszach?
Tutaj. I nosek.
O Jezus. I co, fajnie było?
No fajne.
Tak? I to teraz jesteś jak nastolatek, tak?
Tak, i tutaj jeszcze było this.
Mięciutki. Mhm. Ale to musisz użyć krem, Józefek, na twarz.
No wiem.
Bo masz bardzo suchą. Naprawdę musisz użyć.
Wiem.
No piękny jesteś, piękny. No powiedzcie, czyż nie pięknie wygląda? <laughs> Od razu młodziej, no. Także tak, e, chciałam tylko pokazać, wczoraj nie za dużo było widać. Tutaj kotki już przygotowane do pracy z domu widzę. No, a wam bardzo serdecznie dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia, pa!
Pa, pa.